Poznaj niezwykłą historię kobiety, która miała tylko szmatkę do kurzu i serce pełne marzeń i która w cieniu luksusu odkryła siłę, o jakiej nawet nie śniła. Zapraszamy do wysłuchania opowiadania zatytułowanego Pokojówka i milioner, opowieści o miłości, przemianie i tym, że nawet za zamkniętymi drzwiami można znaleźć klucz do wolności. Julia Budzyńska obudziła się o piątej rano. Ciche brzmienie budzika wybrzmiało w jej niewielkim pokoju wynajmowanym na obrzeżach Warszawy. Było chłodno, jak zazwyczaj w listopadowe poranki, ale dziewczyna przywykła już do tego, że luksus nie dotyczył jej życia. Wstała, ubrała się w schludny mundurek pokojówki i wsiadła do autobusu jadącego do centrum miasta. Jej celem był hotel, jeden z najbardziej prestiżowych w kraju. Julia lubiła swoją rutynę. W chaosie świata, w którym wszystko zmieniało się z dnia na dzień, rutyna dawała jej bezpieczeństwo. Wiedziała, że każda minuta ma znaczenie. Wiedziała, że od jej pracy zależy komfort innych ludzi. Choć była tylko pokojówką, wykonywała swoją pracę z godnością. Miała też swoje marzenia, mały domek pod lasem, ogród pełen róż i ciszę, którą pamiętała z dzieciństwa. Jednak życie nie miało w planach jej rozpieszczać. Julia pracowała tam od trzech lat. Miała opinię solidnej, sumiennej i bardzo cichej. Nigdy nie spóźniała się do pracy, nie wdawała się w konflikty i zawsze wykonywała swoje obowiązki z należytą starannością. Tego dnia kierownik zmiany podszedł do niej z nietypowym zleceniem. Pokojówka z apartamentu prezydenckiego zachorowała. Potrzebujemy kogoś zaufanego. Pójdziesz tam dzisiaj. Julia skinęła głową. Wiedziała, że apartament prezydencki to królestwo samowolnych milionerów, aktorów i zagranicznych polityków. Nie spodziewała się jednak, że tego dnia spotka kogoś, kto zmieni bieg jej życia. Gdy weszła do apartamentu, usłyszała głos z sypialni: nareszcie! Ile można czekać na śniadanie? To był Adrian Malczewski, właściciel największej w kraju firmy technologicznej, znany z bezkompromisowości, arogancji i medialnych skandali. Julia znała jego twarz z gazet, ale nigdy nie przypuszczała, że stanie z nim oko w oko. Adrian był zirytowany, oschły, wydawał polecenia bez patrzenia na nią. Traktował ją jak przedmiot. Gdy upuściła filiżankę z kawą i potłukła porcelanę, spojrzał na nią z pogardą.
Jesteś tu po to, by sprzątać, nie niszczyć. Czy to takie trudne? Julia zacisnęła zęby. Przeprosiła spokojnie, ale wewnątrz gotowało się w niej wzburzenie. Miała ochotę odejść, ale potrzebowała tej pracy. Wieczorem długo nie mogła zasnąć, wspominając jego ton głosu, a jednocześnie zastanawiając się, co kryje się pod tą maską obojętności. Z dnia na dzień Adrian zaczął zauważać coś w Julii. Jej opanowanie, uczciwość, delikatny sposób bycia. Zaczął z nią rozmawiać. Na początku było to zwykłe pytanie o pogodę, później o jej życie. Julia odpowiadała z dystansem, ale te rozmowy zaczęły się wydłużać. W końcu zaprosił ją na herbatę. Nie jako pracownik, jako człowiek. Nie wszyscy w hotelu byli zadowoleni z tej zmiany. Inne pokojówki zaczęły plotkować. Kierowniczka zmiany ostrzegła Julię. Uważaj, Julka. Tacy jak on mają kaprys i znikają, a ty zostaniesz z sercem na dnie. Julia wiedziała, że Adrian to niebezpieczny człowiek, ale nie potrafiła już wycofać się z tej gry uczuć, która zaczęła się niepostrzeżenie. Spotkania po pracy stały się coraz częstsze. Chodzili razem do parków, rozmawiali godzinami o marzeniach. Julia pierwszy raz poczuła się słuchana. Niespodziewanie Adrian zniknął z hotelu. Zostawił apartament pusty, a Julii pozostały tylko wspomnienia rozmów i jego spojrzenia. Wtedy zaczęły się problemy. Ktoś zaczął rozpowiadać o niej oszczerstwa. Została zawieszona na tydzień. Nie miała komu się poskarżyć. Czuła się zdradzona, porzucona, upokorzona. Po raz pierwszy od lat rozpłakała się w swoim pokoju. Po tygodniu Adrian wrócił. Wszedł do biura dyrekcji hotelu i zażądał przywrócenia Julii do pracy. Kiedy dyrektor nie chciał ulec, Adrian zagroził, że przeniesie wszystkie swoje rezerwacje do konkurencji. Julia wróciła, a atmosfera wokół niej zrobiła się jeszcze bardziej napięta. Plotki nie ustawały. Tymczasem Adrian wrócił do niej, jakby nic się nie stało. Pewnego wieczoru, gdy Julia sprzątała jego apartament, Adrian wszedł bez zapowiedzi. Usiadł na kanapie i przez chwilę milczał. Wiesz, Julia, ty jesteś pierwszą osobą od lat, której potrafię zaufać. Przypominasz mi, że świat nie składa się tylko z interesów i pieniędzy. Ona spojrzała na niego z niedowierzaniem, a potem usiadła obok. Przez długi czas nie padło żadne słowo, ale coś się zmieniło. Ich relacja przekształciła się w coś więcej. Spotykali się po godzinach, rozmawiali, śmiali się, dzielili swoimi życiami, ale również zmagali się z opinią publiczną, mediami, zazdrością. Dla niej to była bajka z ciemnym cieniem. Dla niego uczucie, którego nie rozumie, ale które go uzależniło.
Julia czuła się szczęśliwa, ale też przestraszona. Każdego dnia bała się, że to wszystko runie. Julia skrywała historię, której nikomu nie opowiadała. Jej matka pracowała jako pokojówka w tym samym hotelu przed laty, ale zmarła w niewyjaśnionych okolicznościach po konflikcie z jednym z ważnych klientów. Julia zawsze podejrzewała, że sprawa została zatuszowana. Teraz, będąc blisko Adriana, zaczęła szukać prawdy. Odkryła, że ten klient był dawnym partnerem biznesowym Malczewskiego. Czy Adrian wiedział? Kiedy Julia skonfrontowała Adriana z dokumentami dotyczącymi śmierci jej matki, jego twarz pobladła. Przez kilka minut siedział w milczeniu, wpatrując się w nazwiska na kartce. W końcu wyjąkał. To niemożliwe. Nie miałem pojęcia, że to wszystko ma związek z tobą. Julia czuła, że mówi szczerze, ale nie mogła uwierzyć, że tak wpływowy człowiek nie znał ciemnych kart działalności swojej firmy. Twoja spółka przejęła ten hotel niedługo po śmierci mojej matki, powiedziała chłodno. A człowiek, z którym miała konflikt, został później twoim partnerem. Adrian oparł łokcie na kolanach i zakrył twarz dłońmi. Muszę to wyjaśnić. Daj mi czas. W ciągu następnych dni Adrian zajął się tym osobiście. Spotkał się z dawnymi pracownikami hotelu, prawnikiem, który zajmował się przejęciem, a nawet z byłym ochroniarzem, który pamiętał Julię jako małą dziewczynkę. Odkrył więcej niż chciał. Przekręty, oszustwa, a nawet naciski na policję. Julia, powiedział pewnego wieczoru, siadając obok niej, wszystko, co mówiłaś, było prawdą. I choć nie byłem wtedy bezpośrednio za to odpowiedzialny, nie mogę udawać, że to nie dotyczy mnie. Złożyli wspólne zawiadomienie do prokuratury. Adrian zadeklarował publicznie, że rezygnuje z zysków czerpanych z przejęcia hotelu. Media eksplodowały. Julia wiedziała, że ta decyzja kosztuje go więcej niż pieniądze, poświęcał część swojej reputacji. Następne tygodnie były najtrudniejsze. Julia, choć doceniła jego reakcję, nie potrafiła pozbyć się żalu. Czuła, że ich związek opierał się na cienkiej linie między prawdą a zatajaniem. Nie chcę być twoim sumieniem, powiedziała w końcu. Chcę być kimś, kogo kochasz, nie przez poczucie winy. Adrian próbował wszystko naprawić. Chronił ją przed mediami, kupił jej nowy dom, odsunął się od życia publicznego. Ale Julia czuła się duszona.
Z każdym dniem jej złość rosła, a ich rozmowy stawały się coraz rzadsze. Podczas jednej z kłótni wykrzyczała: Moja matka nie wróci, a ja nie wiem, czy potrafię ci jeszcze ufać. Adrian spojrzał na nią z bólem w oczach. Wyszedł z mieszkania, mówiąc tylko: potrzebuję czasu. Wyjechał za granicę. Nie odbierał telefonów. Julia przez tydzień nie wiedziała, gdzie jest, co robi, czy wróci. W jej głowie kłębiły się wątpliwości. Czy powinna zamknąć ten rozdział? Czy on naprawdę ją kochał? Czy związek z człowiekiem o takim ciężarze historii ma przyszłość? Dni mijały powoli. Julia wróciła do pracy w hotelu. Była już inną kobietą, mocniejszą, świadomą, ale też bardziej samotną. Po powrocie Adriana nic nie było proste. Julia nie rzuciła mu się w ramiona. Zamiast tego zaprosiła go do środka i zaparzyła herbatę. Usiedli naprzeciw siebie, jak dwójka dawnych znajomych, nie zakochani. Dlaczego wróciłeś naprawdę? Zapytała w końcu. Bo nie mogłem oddychać bez ciebie, odpowiedział szczerze. I bo zrozumiałem, że jeśli chcę budować coś prawdziwego, muszę zacząć od zera. Z tobą. Rozmowa trwała godzinami. Adrian opowiadał jej o swoich rozterkach, samotnych spacerach po ulicach Florencji, gdzie zrozumiał, że przez lata żył dla wyników, nie dla ludzi. Julia słuchała w ciszy, czasem ze łzami, czasem z niedowierzaniem. W końcu powiedziała: to nie będzie łatwe. Nie chcę być twoim projektem. Chcę być kobietą, z którą budujesz przyszłość, nie z którą naprawiasz przeszłość. Zaproponowała coś odważnego, terapię dla par. Adrian się zgodził bez wahania. Przez kilka tygodni spotykali się z terapeutką. Rozmawiali szczerze o zranieniach, lękach, przyszłości. Julia po raz pierwszy poczuła, że Adrian naprawdę się zmienia. Nie tylko mówił, działał. Przepisał część udziałów fundacji wspierającej kobiety. Zrezygnował z inwestycji powiązanych z branżą hotelarską. Tymczasem Julia zaczęła kurs zarządzania w prestiżowej Akademii Hotelarskiej, wspierana przez stypendium ufundowane przez fundację, nie wiedząc nawet, że to Adrian zainicjował jej powstanie. Chciała iść własną drogą, niezależnie. Związek odżywał, ale inaczej, dojrzalej. Bez blichtru, bez dramatów. Proste chwile, wspólne gotowanie, wieczorne spacery, rozmowy przy winie stawały się fundamentem czegoś nowego. Po raz pierwszy Julia nie czuła się mniejsza, zależna. Czuła się partnerką.
Pewnego wieczoru Adrian zaprowadził ją do starej oranżerii za miastem. Chcę ją odrestaurować, powiedział. I oddać ci. Zrobisz z nią co chcesz. Może to będzie twój hotel, a może szkoła dla dziewcząt z domów dziecka. Albo twoje miejsce ciszy. Po prostu chcę ci to dać, bo wierzę w ciebie. Julia spojrzała na niego długo, z mieszanką wzruszenia i podziwu. Ujęła jego dłoń. Może najpierw posadzimy tu kwiaty, a potem zobaczymy, co z tego wyrośnie. Tak zaczęli nowe życie. Niewielkie, spokojne, autentyczne. Bez mediów, bez wielkich tytułów, ale z prawdziwą miłością, której nie trzeba było udowadniać nikomu poza sobą nawzajem. Minęło kilka miesięcy. Wczesne promienie słońca wpadały przez ogromne okna oranżerii, zalewając wnętrze miękkim światłem. Julia, ubrana w lnianą koszulę i ogrodniczki, z zapałem podlewała świeżo zasadzone pelargonie. Praca w ziemi przynosiła jej spokój, coś, czego nie znała od dzieciństwa. Każda roślina, każdy liść przypominał jej, że życie, choć czasem złamane, potrafi się odrodzić. Od kiedy razem z Adrianem rozpoczęli renowację starej oranżerii, ich dni zyskały nowy rytm. Nie chodziło już o luksus i prestiż, ale o coś bardziej pierwotnego – tworzenie domu, który będzie azylem dla nich i dla innych. Miejsce, gdzie nikt nie musi udawać. Adrian także się zmienił. Zrezygnował z zarządzania holdingiem na rzecz pracy doradczej w fundacjach. Rano przywoził świeże pieczywo z piekarni, a wieczorami czytał Julii wiersze, które sam zaczął pisać. Jego urok milionera zamienił się w ciepło mężczyzny, który zrozumiał wartość codzienności. Jednak mimo tej sielanki Julia nosiła w sobie pytanie, co dalej? Czy może zrezygnować z ambicji, które nosiła w sercu, tylko po to, by pielęgnować wspólne chwile? Czy miłość wystarczy, by zbudować coś trwałego? Wkrótce los dał jej odpowiedź. Pewnego popołudnia, gdy przeglądała stare dokumenty matki, znalazła nieotwartą kopertę. Był to list adresowany do niej. Pisała go matka na kilka miesięcy przed śmiercią. Moja najdroższa Julko, jeśli to czytasz, to znaczy, że dorosłaś. Wiedz, że kochałam cię całym sercem i nigdy nie przestałam walczyć o nasze lepsze jutro. Nie bój się świata. Masz w sobie siłę, o której jeszcze nie wiesz. Korzenie cię utrzymają, ale skrzydła pozwolą ci wzlecieć. Użyj jednych i drugich, moje dziecko. List był jak przebudzenie. Julia poczuła, że choć odnalazła miłość, nie powinna rezygnować z marzeń. Następnego dnia porozmawiała z Adrianem.
Chcę otworzyć własny hotel, powiedziała z drżącym głosem. Mały, kameralny, ale mój. Prowadzony według zasad, które są mi bliskie. Szacunek, gościnność, autentyczność. Taki, jakiego pragnęłam od dziecka. Adrian uśmiechnął się łagodnie. Myślałem, że już nigdy tego nie powiesz. Pomogę ci, ale jako partner, nie właściciel. I tak rozpoczęli nowy etap. Oranżeria stała się pierwszym obiektem testowym, przekształcona w przestrzeń dla gości, oferowała nie tylko pokoje, ale i warsztaty rozwoju osobistego, kuchnię opartą na lokalnych produktach, a także bibliotekę z książkami o miłości, historii i sile kobiet. Julia zatrudniła byłe pokojówki, które tak jak ona kiedyś czuły się niewidzialne. Każda z nich miała swoją historię, swoją traumę i swoje marzenia. W oranżerii nie były służącymi, były gospodyniami. Prowadziły zajęcia, dzieliły się wiedzą, współtworzyły miejsce z duszą. Pierwszy wieczór po otwarciu zapisał się w pamięci wszystkich. Goście dziennikarze, podróżnicy, rodziny z dziećmi zasiedli przy długim stole pod winoroślą. Julia wygłosiła krótką, ale poruszającą przemowę. Dziś oddajemy światu miejsce, które powstało z bólu, ale i z miłości. To nie hotel, to dom dla każdego, kto szuka drugiej szansy. Adrian stał obok, dumny i wzruszony. Nie był w centrum, ale był podporą. I właśnie to dawało Julii siłę. Przez kolejne miesiące projekt rósł. Oranżeria zyskała renomę jako miejsce, gdzie gość był najpierw człowiekiem, a dopiero potem klientem. Julia organizowała spotkania autorskie, wieczory filmowe, a nawet cykle herbaty z pokojówką, intymne rozmowy o życiu, pracy i nadziei. Pewnej nocy, po długim dniu pracy, Julia i Adrian siedzieli na tarasie, patrząc w gwiazdy. Trzymali się za ręce w milczeniu. Myślisz, że to się uda na dłużej? Zapytała. Już się udało, odparł cicho. Bo stworzyliśmy coś, co żyje. Tak jak ty. Julia uśmiechnęła się i zamknęła oczy. Czuła, że jej matka byłaby dumna, że to, co kiedyś wydawało się końcem, stało się początkiem. Nie tylko miłości, ale i życia z prawdziwego zdarzenia. I tak, między przeszłością a przyszłością, między stratą a odnalezieniem, Julia i Adrian stworzyli coś, co miało znaczenie, co było większe niż pieniądze, sława czy status. Coś, co zaczęło się w hotelowym pokoju, a zakończyło w sercu starej oranżerii. A może dopiero się zaczynało. Kilka lat później oranżeria była już nie tylko kameralnym pensjonatem, stała się symbolem.
Reportaże o miejscu Julii i Adriana ukazywały się w największych magazynach podróżniczych, ale sama właścicielka nie zabiegała o rozgłos. Nadal rano parzyła kawę gościom, pomagała w kuchni i rozmawiała z kobietami, które trafiały do niej z różnych stron kraju, szukając pracy, schronienia, drugiej szansy. Na tablicy w głównym holu wisiały zdjęcia zrobione przez gości, pełne uśmiechów, słońca i małych cudów codzienności. Obok nich widniała sentencja zapisana ręką Julii. Każde serce potrzebuje miejsca, gdzie może się zrosnąć. Adrian zrealizował swój plan. Zajął się działalnością społeczną, tworząc sieć doradczą dla młodych przedsiębiorców. Odwiedzał szkoły, uczelnie, wspierał inicjatywy lokalne. Czasem żartowano, że z milionera stał się wieśniakiem z misją, a on tylko uśmiechał się i odpowiadał: lepiej być bogatym doświadczeniem niż tylko kontem bankowym. Julia prowadziła warsztaty dla kobiet, które kiedyś, tak jak ona, były niezauważane. Były pokojówki, kelnerki, opiekunki. Każda z nich przynosiła swoją historię. I każda dostawała szansę. Oranżeria zatrudniała je, szkoliła, dawała przestrzeń. Była jak przystanek przed nowym życiem. Pewnej wiosny Julia otrzymała zaproszenie do wystąpienia na międzynarodowej konferencji o kobietach w branży hotelarskiej. Początkowo odmówiła. Nie czuła się liderką, ale Adrian tylko spojrzał na nią z uśmiechem. Nie musisz być głośna, żeby być słyszana. I pojechała. Jej wystąpienie poruszyło tłum. Opowiedziała nie o sukcesie, ale o pracy, o ludziach, o wartościach. Kiedy zeszła ze sceny, kobieta z Japonii podeszła do niej i powiedziała: chcę stworzyć takie miejsce u siebie. Czy pomożesz? I tak narodził się kolejny projekt, sieć małych, prowadzonych przez kobiety pensjonatów inspirowanych oranżerią. Julia stała się doradczynią, mentorką, inspiracją, ale wciąż wracała do siebie, do swojego ogrodu, zapachu ziół, porannej rosy. W jeden z letnich wieczorów, przy zachodzącym słońcu, Adrian wręczył jej małe pudełko. W środku znajdował się pierścionek z szafirem. Prosty, elegancki, bez przepychu. Nie pytam, czy chcesz za mnie wyjść, powiedział. Tylko czy chcesz nadal razem sadzić kwiaty? Julia uśmiechnęła się przez łzy i odpowiedziała: zawsze.
Ceremonia była skromna. W oranżerii, pośród ludzi, którzy razem z nimi budowali to miejsce. Bez mediów, bez blichtru. Za to z miłością, której nie trzeba było udowadniać, bo była widoczna w każdym spojrzeniu, w każdym geście, w każdej chwili. I tak historia dziewczyny, która kiedyś sprzątała cudze pokoje, a dziś otwierała drzwi własnego świata dla innych, zatoczyła krąg. A gdy noc zapadała nad oranżerią, a wśród traw cicho grały świerszcze, można było usłyszeć szepty nadziei. Bo każde serce, nawet to najbardziej złamane, może odnaleźć swoje miejsce. I właśnie tym miejscem była ona, Julia. Pokojówka, która stała się gospodynią nie tylko domu, ale i przyszłości. Jeśli podobało wam się to opowiadanie i chcecie usłyszeć więcej takich historii, które poruszają serca i dają nadzieję, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Wasze reakcje i komentarze są dla mnie niezwykle cenne i motywują do dalszej pracy. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału i wciśnięcia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych opowieści pełnych emocji i romantycznych uniesień. Dzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Uwielbiamy czytać Wasze opinie. Dziękujemy, że byliście z nami. Do usłyszenia w następnym opowiadaniu. Trzymajcie się ciepło i niech miłość zawsze gości w Waszych sercach.